Siemano, kolejna nocka z kolejnym gościem.
Yo, yo, yo.
Dzisiaj wbijamy do starego domu Team X, ale nowego. A myślałem, że dokończę, żebym ja nie cały czas mówił.
Influo Akademii.
I uwaga, mamy specjalnego gościa, który nas dzisiaj tam wpuści, bo inaczej byśmy nie wbili po prostu. Proszę państwa.
Właściciel.
Wojtek Gola!
Witam serdecznie. Cześć panowie.
Dzięki, cześć.
Siema, siema.
Zrobiliśmy najbardziej awkward handshake teraz.
Witaj, ojcze.
Syn, ojciec, wszystko pod kontrolą.
Tak jest. Dzisiaj. Czy ja już mogę na stałe do ciebie mówić tatusiu?
Może.
Wchodzimy.
Dole. Tam ktoś śpi i w tym domu śpią.
Tak, twórcy są.
Robiłeś kiedyś nockę tak w domu?
Chyba twórczyni jedna jest.
W domu nie. A ostatnio...
Joj!
To ja was...
No morda, weź cicho. No możemy ich obudzić. No. A ojciec nas wpuszcza, a ty jeszcze hałasujesz tu nam pod domem.
O. No, bądź grzeczny.
Chodź, chodź, chodź.
Kochani, aktualnie mamy wyścig Zebo, kto pierwszy dobije 2 miliony subów. Jestem trochę za nim, więc pomóżcie mi i subskrybujcie ten kanał.
Chwilę z wami pójdę i was zostawiam na pastwę losu.
Zobaczycie, że to, co powiedział, nie było bez powodu.
Nigdy w życiu nie byłem w tym domu przez całą swoją karierę influencerską i pierwszy raz widzę na żywo go Wojtka Golę w swojej całej karierze influencerskiej. Oba te widoki są cudowne.
Miło mi. O kurwa. Obudź ludzi.
Zamknij kurwa mordę. Każda nocka w Warszawie.
Ale szajs odpierdolą.
Ty jakaś muza.
Nie wiem, co jest szajs robią.
To jest creepy w
To jest creepy.
Ej, a te wózki na wjeździe to ty podstawiłeś?
Co? Jaki whisky?
No takie dla dzieci. Takie... Ja zdjęcie zrobiłem. Ja się tego przestraszyłem.
Ty na nas pranka piskasz.
Patrz. Nie.
Czyli to jest nocka w nawiedzonym domu 2. Tak naprawdę. Ty jesteś największy i przodem.
Może oni wkręcili sobie jakąś miksę.
Ej, ty jesteś naszym bodyguardem.
Nie wiem, co to jest. Tak szczerze, nie?
Ty no coś tam.
Pewnie zastanawiacie się, co tutaj robi Zuza. Miała ona nam pomagać podczas przeszukiwania domu, ponieważ znała go bardzo dobrze. Jednak wtedy nie wiedzieliśmy, że to ostatni raz, kiedy ją widzimy.
To jest jakiś prank.
Chuj ona ma. Czym tam były psy?
Ja też słyszałem szczekanie.
Ej, ja jestem poryty, już ledwo oddycham.
Ej, jeszcze te wózki nam poszły.
No nie, to na pewno jest ostatni.
Dobra, panowie, ale to jest Wojtek Gola, nie możemy przy nim być pizdy.
O i te paki, dawaj, dawaj, że wszystko jest okej.
Dobra, idź pierwszy.
Ja?
Ja,
I wchodzę.
operator drugi.
Ej, dobra.
Ja was zostawiam.
Nie, to musi być prank.
Będzie dobrze.
Dzięki.
Bawcie się dobrze.
Dajcie znać, jak było.
Straszne to jest. Zaraz coś na nas wyskoczy na głowę.
Dotykaj mnie. To jest na 100%.
Nie, ale serio, ja serio tak szczerze, nie, żeby nie było, jak oni nie. Jak ci moi opiekunowie, nie? Jakiś lipę, to ja, jakiś cringe, to ja, bo ja nie wiem, co ich tutaj jest. Bo ja nie mówiłem nic. A to co? To nie, ja nie wiem, co to jest. Co złego, to nie ja.
My idziemy przeżyć nockę niezapomnianą na pewno.
Dom strachu, a nie żadnej influ agency. Trzymaj się.
On jest za bardzo uśmiechnięty.
Tak, tak.
A co, mam się smucić? Jak was widzę?
Nie, to jest wkręta, to jest wkręta. On teraz się zachowywał jak taki NPC w grze, nie? Że zacząłeś misję i teraz on: panowie, będzie dobrze, nie wiem, co oni przygotowali. A może byśmy obeszli chatę dookoła i dopiero później.
Też jakby...
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Co się odpiera w tym domu? Jak się wchodzi, to jakiś dźwięk się puszcza.
Ta, bo tam była taka płytka jak w Minecrafcie. <laughs> I nastąpili się.
Pressure plate. Bo jak byliśmy w domu Teens, to tam też nas przyłapali i była, chłopie, taka akcja, że to koniec. Zamknęliśmy ich na zewnątrz i nie daliśmy im wejść do chaty, nie? Znowu jesteśmy w Warszawie i znowu się coś oddala na tym filmie.
Nie no, to dzisiaj ich wynosimy stąd, się zamykamy też w chacie i tyle.
Tam widać salon od zewnątrz.
Przecież to jest taki creepy house, że to koniec.
Ale ja byłem tu już z 3 razy i nigdy nie było tak strasznie.
Słyszałem zawsze
Zawsze, no. <laughs> To jest potwierdzone. Dom jest nawiedzony, bo jak się wchodzi, to się wszystko pamięta, ale jak już wychodzi, pustka w głowie.
Ej, realnie myślisz, że oni p***ą na nas jakiś dom strachów?
Myślę, że tak, myślę, no. Patrzcie. A może dla emocji byśmy tam po prostu weszli?
Jęło cię? Ja nie chcę paść na zawał.
Ja bym obszedł to dookoła.
Obejdźmy, no. Ten. Ktoś by zaczął na mnie piec teraz, to bym się tak Chłopie, to się idzie tędy.
No dobra, i tak mam odpalone.
Weź to zasłoń.
Ja zostanę.
Już gaci nie ściągnę. Ty, ale grilla robimy. Ale to zimno.
No kurwa, tam jest ktoś z operatorem na górze. Lampa się świeciła, widziałem, ktoś w szlafroku jest różowym i gadał do kamery coś.
No tak, no.
Gasili, jak zauważyłeś.
No kurwa, nie chcę tam być.
Widziała, jak stoję k***a tak w jej ogrodzie.
Pewnie zemdlała z wrażenia.
Dobra, idziemy do tego domu, nie?
Bo zimno ci?
No. <laughs> Zróbmy to na poważnie skradanie.
Teraz jak wchodzimy, to nie gadajmy, ale tak serio weźmy w cicho.
Cicho.
Jesteście gotowi? Nie gadajmy.
Ciągamy buty.
Nie, bo jak trzeba będzie uciekać, to jak...
No to odkupię ci. Serio, nic nie słychać. Przejdź się. Lekko na palcach, lekko gięte nogi.
Jest szansa, że my po prostu się wkurzyjemy, wiecie, ja jestem strasznie poryty. Wojtek nie jest w stanie ustalić, czy tu ktokolwiek jest w tym domu, po czym jakby się odpala jakieś audio.
Nie.
No dobra, to już słyszeliśmy.
O, no to co? Trzeba się odlać.
Jak głośno. Ja chcę do domu. Strasznie chcę do domu. No ogólnie widzowie, sytuacja jest tutaj taka, że przyjechaliśmy tu z Zuzą, która miała nam trochę pomóc, bo ona mieszkała w tym domu i znikła. A napisała mi na Facebooku, ja idę. I potem jest 6 usuniętych wiadomości.
Ty się idziesz odlać?
Idźmy stąd, idźmy stąd.
Patrz, zostawiły tu buty.
Czemu mnie zostawili?
Ja nie wiem, mnie nie pytaj. Pierwsze co zrobili, jak wyszliśmy z pokoju, to poszła muza. Oni muszą mieć kamerę tutaj.
Zuza napisała list, że ją zamknęli,
Mamy questa, żeby odbić Zuzę.
Zobaczmy, co mają.
Zwiedźmy każdy pokój na dole i potem idziemy góra.
Tą część już mamy. Idziemy teraz w lewo.
Ale chodźcie ze mną, po buty.
No, tam pod oknem zostały.
No to chodź ze mną, bo się boję, kurwa.
Dobra, daj rączkę.
Mogę zostać z tobą?
Ja idę z nimi. Ej, schowajmy się tu.
Nie podoba mi się ten dom.
Łysego zajęli.
Serio?
Nie ma go.
No nie ma go tu? Tu też go nie ma. O, wypił całą wodę i
Ej, dobra, chuj, nie dajmy się im kurwa ryć.
Nie, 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 no tyle.
Jesteśmy pod bramą, a ty jesteś bez butów. Chyba nie mamy nie dać ryj.
Dobra, chuj, idziemy tam, tak nie boimy się, kurwa.
Pokaż, jakbyś szedł w tych skarpetach na pewniaka.
Przecież nawet jak ktoś wyskoczy w przebraniu, to wiadomo, że nam się nic nie stanie, więc możemy go pobić.
A skąd
Bo bym ich pozwał.
Wejdźmy tym oknem. Tego się nie będą spodziewać.
Tu nas widzą, tu na 100%.
Ile myślicie, że ich tam jest, kurwa?
5. Łącznie z Zuzą.
A ile widziałeś? Ile widziałeś przez okno tak?
2.
No dawaj pierwszy.
Operator pierwszy. No ale musisz, operator pierwszy.
Nie, ty
Chodź, Paweł.
Koniecznie.
Chodź, nie wchodzę tam. No wchodź, wchodzimy od razu po tobie.
To po prostu jest taka kwestia techniczna, nie?
Ktoś okno.
Nie, nie, to tak było.
Nie uciekaj, jak będziesz to słyszał. Wytrzymaj to.
A to twoje.
Nie chcę. Ja nie chcę. Dobra, sprawdź, gdzie ona jest na lokalizacji. Czy się ruszyła.
Pokazuję przed domem.
Chodźmy ją przepytać.
No ale tędy musimy wejść. No ale ty zaproponowałeś przecież ten pomysł. No ale tędy musimy wejść. Panowie, muszę wam coś powiedzieć. Ja też mam dla was zadanie. Nie żartuję, żartuję.
A 2 minuty temu testa była otwarta i jest klima w środku. O!
Nie wyjdziemy przecież.
To jest podpucha. To jest podpucha. Nie, jest w domu. Jest teraz.
Ej, dobra. Zwiedźmy ten dół. Wypadł.
Tam?
Wychylił się na blisko.
Widzieliśmy cię, kurwa. To okno nie było otwarte. Daj nam to zwiedzić do chuja. Ogólnie buzuje się we mnie taka energia, że wbiegnę zaraz na tą górę i ich wszystkich, przysięgam.
Ja też mam taką ochotę.
Jakby zbiera się to we mnie i jakby zaraz mnie to wkurwi.
Dobra, lekkie tarcze przed tym. Oła, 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 oła.
O, przepraszam, przepraszam.
Moje ucho.
Czemu nas stawiłeś tarczę?
No żartuję, żartuję.
Jak nawet...
Pisze, że jest zamknięta w pokoju na górze, że nie wie, kto ją tam zamknął. I ja mówię, to podejdź do okna. I ona jakimś cudem mówi, że tam nie ma okna.
No, ciekawe.
To może w jakiejś łazience ją zamknęli.
Musimy odbić Zuzę, bo ją zamknęli.
Zaraz usłyszymy coś. To jest jak luz.
Tu jest łazienka. To jest łazienka. Nie, to jest nagranie z telefonu, stary.
Puścili dwa krzyki, puścili go za cicho. Znajdźmy ten głośnik.
Dobra, pierwsza zagadka rozwiązana.
Idziemy na prawą stronę chaty. Ej, oni tu mają pokój?
Ej, tu ktoś siedzi.
Spokój, spokój.
Ej, on tu siedział!
Idziemy. Idziemy do chuja, idziemy, idziemy.
Na górze, normalnie. Gościu tu siedział, patrz, tu siedział. W rogu siedział i ja patrzę na niego, on mówi a ja...
Szukam lodówki.
Tam stoi.
Stoi. Jaka?
A tu?
Ile tych lodówek?
Ej, idziemy zobaczyć to studio podcastowe, zanim stąd pójdziemy?
Tak.
Na zewnątrz są.
To są teraz Mary, czaisz?
One mają dźwięk ogólnie, bo ja znam te kamery.
Jest podłączone.
To weź to odłącz.
A jak to nie jest pod ten film?
To jutro sobie włączą.
A to z tymi kamerami. Ty, ale to jest w sumie.
Easy, easy. Szyby. A może patrz, mamy tak.
Co?
Tu nie ma szyby.
Jak? Nie ma. Ej, ale ogólnie coś mi tu gra. Nawet wiem, że oni wiedzą, że my tu jesteśmy, ale coś mi nie siedzi do końca.
Mi się wydaje, że to jeszcze jest dopiero początek. O, posty się <laughs> A zrób UW.
Łóżka nie ma. To ty zrób UW, a ja ara.
Nie, nie zrobię tego.
<laughs> A ja się odwrócę się, odwrócę się.
Nie, nie, mamo, tato, przepraszam, jak to oglądacie. A ktoś robił? Tak. Tak, nie? Teraz ty.
Ja też przepraszam. Ara, ara. Dobra, idę stąd. Fausti mówi, że tam jest godzina dole.
Rzucimy im strażak.
Nie, to był kola.
Kto był tata?
Słyszałeś? To jest k***a gra, ej.
Ja mówiłem, że coś nie gra. Od samego początku. Jak on mówi.
Nie no. Kola, w co ty nas wjebałeś?
Ja ale Paweł, jesteś idiotą. Ej, na 100% coś tu przychachmęcili, bo jak byliście tam, to mega dużo ludzi tu łaziło i gadało.
A jest tu coś jeszcze na dole?
Tu wchodziłeś, nie?
Nie.
No nie mówiłeś, że to jest kibel?
Nie, po prostu nie chciałem otwierać tych drzwi.
Bo tu jest jakiś schowek ogólnie, pamiętam. To weź skopa. Dobra, masz to.
O, nerw prawdziwy?
O, panowie.
O, piwo Janka.
Twoja emotka Fortnite'owa.
To ma 5 strzałów na raz, jak się Dobra, mają
Dobra, ogólnie będziemy w was Wzięliśmy rzeczy ze schowka i macie ostrzegam teraz, jak ktoś mi podejdzie pod gnata, to mu między oczy. Chcę zwiedzić ich Flow Academy do
Ale tu było jaśniej, tu coś było.
Pogasili
Ej, głośnik pewnie.
niego. Już znamy ich gierki. Nie tracę czasu.
Tu na gierki, bo ty wciskasz mi play.
Idziemy do nich, stary. Ich Oddawać Zuzę, na 100% za tą kotarą stoi typ ogólnie, nie?
Czysto, czysto, czysto. Dobra, wejdź.
Ej, co się tam przyszło?
Dajcie Zuzę, dajcie zwiedzić górę i pojedziemy stąd.
Idziemy. I nie strasz się.
Dobra, to...
Kolega się boi bardzo.
Szachnie, ja na górę.
Nie.
I jak coś, nie uciekajcie.
Przecież ta chata nie jest aż tak duża.
Stoimy i walczymy.
Kola mówił, że jeden pokój jest zamknięty na górze w prawo i w prawo.
Tak.
Sprawdźmy.
To tam jest pewnie ten ziomek.
Nie no, oni są tutaj przecież, słuchajcie.
Też mi się wydaje, że tu są.
Zamknij je.
No podgląda nas na kamerze, się świeci.
Ej, to jest... Wodą. O, widać?
Czemu jeden pokój jest otwarty?
Nie.
Ja zapalam się.
Jestem w to najgorszy.
Ja zapalam światło, a ty wchodzisz na 3-4.
Ja zapalę. Dobra, to teraz wchodzisz.
Dobra, podbijamy pierwszy pokój, pilnuj bluzy.
Go, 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 go.
Czysto.
Dawaj to teraz drugie. Z impetem, z impetem.
Dawaj drugie. No po prostu zapaliłeś przed chwilą. Tu jest luz.
Ej, ale wiecie, że prędzej czy później kogoś trafimy w tych pokojach, nie? Pierwszy pokój sprawdzony.
Który następny?
Dawaj ten, normalny.
Nie no, dobra, wjeżdżamy.
O,
A nie możemy wrócić do tego zaraz?
Bo tak nie,
To jest
Nie, zobacz to. Wojtek Gola mówił, no na strychu jeszcze nie jest wyremontowany, ale jak coś możecie tam wchodzić. Mówił o tym strychu, skupił się na strychu. Idziemy na strych. To jest ten zamknięty.
Ej, kurwa, dwa są zamknięte, w jednym jest Zuza.
No w tamtym.
Pokój twórców. Tam musi ktoś być.
Trzeba wyjść tu szachniać.
Tak nie.
Dawaj.
Dobra,
Chronimy ci ostatni zostaje.
Dobra, a co mogą... Dobra, realnie, co mogą mi zrobić?
Nic.
No nic.
Wystraszyć cię, tylko krzyknąć na ciebie. Tak jak wtedy już zrobili, jak
Dobra, wchodzimy.
A nie możemy wejść razem, Patryk, ja się boję. Tu jest luz na razie.
Znaczy nikt tu nie śpi jakimś cudem. Jakby zapaliliście to. To w środku zapalili.
Nie, nie, luz, luz, luz!
Nie,
Tak, zostańmy, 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 zostańmy.
Ktoś tam jest.
Mamy wodę, mamy wodę.
Ktoś tam jest. Dobra.
Mamy wodę, no.
My się nie chcemy z tobą wyjdź,
Nie chcemy, no przecież chcemy, no. O, widzisz, był tam. Widziałem cię! O!
No, kółeczko, akurat jasne, no. Na pewno, kurwa. Gościu. Ale dostaniesz zaraz nerfem między oczy, nie?
Bo oni nam puszczali straszną muzę. Czego może się bać ten gościu? Jakiej muzyki?
O piwko nie można.
O, no, żeby on zaczął uciekać, stary.
Wojanka.
Piwo Janka do białego ranka, piwo Janka do białego ranka,
to z nami nie wypije. Temu w nerfem w ryj. Śpiewaj z nami, to jest piosenka po sojuszu.
Dokończ tekst piosenki i dam ci stówę blik. Piwo Janka.
3, 4. O więcej pokoi.
Hej!
Prawej.
Dobra, luz.
Stój. A pod kołdrą tu nikogo nie ma?
Nie.
Pod łóżkiem?
A tutaj za kotarą?
Nie, nie, na pewno nie.
Może
Bo tu nie ma parapetów.
No i co?
No dobra, ale... Stój, k***a, wejdź tu i patrz, posti.
No nie uciekaj, stój! To jest po lewej, tak?
Tak, tak, bo ja zacząłem wkurzać światło.
Po lewej. Tak, w tym pokoju po lewej trzasnął drzwiami. Dobra, to sprawdźmy najpierw inne. Ciekawe, co Wojtek na to, że rozwalimy światło przez ciebie. No, nieźle. Otwórz powoli drzwi i wyjdź, bo inaczej masz nerfa między oczy.
Trzyma, trzyma, bo ja chciałem popchnąć i trzyma. Ta, po prostu gość trzyma, patrz.
To wpychamy się tam.
Ja trzymam.
O Nie, tu nic nie ma. Tam jest, patrz, tam jest gościu. Jak ja go wkurzałem światłem, on ciągnął za klamkę do dołu, to było czuć.
A tu jest zamknięte. Ej, Zuza, jesteś tu?
Jest, bo to jest studio nagraniowe.
O kur...
Otworzyło się?
Otworzyło się.
O.
Otwarte?
No!
Czy nie?
Tak nie.
Nie.
A ktoś nogą trzyma.
Nogą ktoś trzyma.
Zuza.
Zuza,
Trzymam tu.
Dobra, jest luz, jest luz. <laughs> Trzymam tu,
Patrz!
Kurwa.
Ja.
Ale się zesrałem! Człowieku, ja go chciałem z***ać.
Ej, ciągnie mi to, k***a. Dawaj, puszczaj, k***a.
Ej, czemu daliście mu uciec?
Wchodzimy tu?
Ty nie chcę z nim interakcji.
Zamknięte.
Nie, nie jest zamknięte, on trzyma. Nie ma szans.
Zamknięte.
Ty, ale...
Wiedziałem.
Co to ma znaczyć? Że...
Uprowadzili mnie!
Jak uprowadzili?
No zamknęli mnie tu i mnie trzymali.
Ty masz spisek z nimi.
Nie.
Masz i mamy na to dowody.
Byłam torturowana tutaj.
Mamy na to dowody. Czemu ty się przed nami chowałaś?
Nie chowałam się, no zamknęli mnie tutaj.
Byłaś za drzwiami, jak wleźliśmy.
Jasne.
No bo mnie tam wcisnął.
No jasne.
Jasne.
O, szarpnął jebany chuj.
To jakaś gruba ryba.
Ale szarpnął
Gruba ryba.
Ty nie dam ci tego! No!
Już nie miałem siły ze śmiechu, to przysięgam wam.
Ej, ale dawno się tak dobrze nie bawiłem, nie? Szczerze, brakowało mi takiego właśnie takiej zabawy, nie?
Stresujące to było tak legit.
Chcieliśmy chatę zwiedzić tylko.
Znaczy teraz już możecie, nie? <laughs> Game over, nie? Jak to się mówi.
Ale nie, bo tu jest, to się jeszcze nie skończyło. Ten ziomek poszedł pogasić światła. Ja widziałem, że on jest chyba za rogiem. I tak mi się wydaje.
Gotowy?
No tak, dawaj, chodź. Już się skończyła zabawa. Teraz już możemy używać pięści.
No to idź. To idź.
Chodź!
Ale mamy już do...
Ja wiedziałem, że on tu będzie.
Ja tylko patrzę, mi po kolei kamery odpinacie, k***a. Śmiesznie się znalazły.
Coś wiadomości, co się dzieje z kamerami w domu, halo, no napad, napad!
Ostatnie pomieszczenie nam zostało i stąd.
Powiedział Wojtek, że to jest miejsce, na którym będzie remont robiony.
No nie, zobacz stary, co oni robią? Nie chcą tu wejść.
Zobacz, co tam jest, stary.
Jakaś wełna taka budowlana.
I ktoś się wkurzył.
A tu coś wyżarło ścianę.
Zobaczcie to. I weź mi wyjaśnij, o co tu chodzi. I nikt tego nie jest w stanie wyjaśnić. Pytałem tysiące razy.